No cześć siemanko, z tej strony AgroLajon. Jak widzicie dzisiaj, yy, no akcja Obornik. Już dawno nie było odcinka z polskiego, rolni, z polskiego rolnika. No ale też widzę, że wam się też podoba ta seria, może niektórym też nie. Niektórym też się podoba może seria z P G R-u, ale no akurat myślę, że też zmienię mapę, albo jeszcze może dzisiaj się pojawi odcinek z, no wiecie, z P G R-u, tam mapa taka będzie, możecie wy-, wybrać chyba sobie, jaką mapę też chcecie. I też, i też będzie na przykład też nowa bruzda mapa, a jak nie, to powrócimy na Osinę. No i jak widzicie tutaj właśnie akcja obornik. Jak widzicie, tutaj sobie będziemy teraz ładować oborniczek elegancko. No i chciałem trochę tutaj edit taki zrobić tego gospodarstw, że tak powiem. Jeszcze będzie edit tej obory całej. Nie wiem, bizon dostanie. Tak ogólnie będzie. No jak widzicie, sobie teraz będziemy ładować. Cyklopa też zmieniłem, bo tamten, no wiecie, taki, że tak powiem, szorot był. Że bardzo mnie denerwował z łyżką, że nie można było ani zamknąć, ani niczego tam zrobić, tylko musiałeś chować tam, testowałem ją. Ale też kibelek trochę inaczej przestawiłem, bo bardzo mnie wkurzał. Więc no, no i sobie będziemy teraz ładować cyklopkiem. Więc co? Przechodzimy do oglądania, że tak powiem. Nie wiem, cyklopka, opuścimy to sobie. Jak gnój sobie elegancko sobie tutaj ładuje. Dobra. Już też trochę czasu mnie też nie było ze względu też na YouTubie, no bo nie wiem, czy też może ktoś z was wie, który mnie zna też w realu, ale no może też niektórzy może mogą wiedzieć. No ktoś jakiś, powiedzmy, przygłup mi kanał też spodpierdzielił. Z tego co mi wiadomo, jakiś prawdopodobnie haker. Nie wiadomo. Prawdopodobnie myślę, to jakiś kurwa haker. No ale jak widzicie, już znowu sobie nagrywam pięknie, nowy kanał, jak widzicie. AgroLajon L S. No tylko, że jest dopisany jeszcze ty, ale to tak nie będziemy o tym nawet rozmawiać zbytnio.
No tam wiecie to. Mały taki szczegółek. Czego też mnie też nie było na YouTubie. Ura, tam trochę tam tylko się białaż. Ja muszę tą kamerę wziąć z zewnątrz, bo nie wiem, czy dobrze tego naładuję. Z tego co widzę dobrze. Trochę aż mi się na dół wysypało po carorzutnik, no ale no, błędy autorów, nie moja wina. Trochę sobie do tyłu podjedziemy tym ciapkiem. Widzicie, jak to gospodareczka się po... Dobra, nie, jak, jak coś, ja go od razu mówię, że save'a też nie będzie. A od razu mówię, że mody mam też nie, niepowydawane od autorów albo przeróbki to są moje własne. Nawet nie będzie, nawet nie ma zgody autora, żeby to gdzieś tam cokolwiek wyszło. Tam wiecie. Cyklop to jest wyda wydany akurat. Ja też nie umiem zbytnio, że tak powiem, też modów wydawać. Muszę tam, tam adres e-mail zrobić. Kurwa, trochę mi się to rozsypało. To nic wielkiego. Trochę tam mi, że tak powiem, koledzy też mi pomogli kanał odzyskać ze szkoły. I widzicie, sobie nagrywam, więc teraz kto ogląda mnie, jak ten, ten kto mi ukradł kanał, od razu mówię, pierdol się. Tym kurwa. No już był ostatnio, jak widzicie, odcinek z siania John Deere'em. Sobie pierwszy na tym nowym kanale. Też planuję coś też nagrać. Chyba na laptopie już tam mam pomysł, jak zrobić swój adres e-mail. Kurde. Nie ma jak to ten cykl.
Kurde, musimy się trochę podjechać. Pięćdziesiątką piątką. Kurwa. Ja cię śpierdolę. Czekajcie. Troszkę musiałem tutaj zmienić. Kurde. Ale do trzydzieści siąść, trochę do tyłu podjechać. Z łapy podniosę. Kurde, kiedyś pamiętam jak w realu, jak jeszcze za młodego. Łebka jeszcze jak ładowało, jak ojciec ładował cyklopkiem, pamiętam. Cyklopem mieliśmy kiedyś. Kurde, to by było coś. Jeszcze pamiętam baloty, jeszcze ładowaliśmy łyżką. Nie taką, tylko do gnoju. Kurde, kiedyś to było. Nie to co teraz, te tury. O panie! Hii, co tu się stanęło? No myślę, że już chyba będzie pełny. Też myślę, że jeszcze chwilowo jeszcze też zrobię serię z Boćkowa. Już tego nowszego, te tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty dziewiąty drugi. Jest troszkę lepszy. I to jest coś takiego. Też nie dam, jeżeli tam będzie jakaś tam podróba od Boćkowa. Od Boćka, czyli chodzi mi. No wiecie tam. Tam, że tam później nie pisali w komentarzu, ej, ukradłeś nam serię na przykład z Boćka czy coś takiego. No to też można powiedzieć, że tam niektórzy tam z was mogą też gadać, że na przykład ukradłem serię, ale to nawet nieprawda nawet. Od razu wam mówię, że to nieprawda. Ja tam nic nie mam zamiaru nikomu też tak kradnąć. No może coś tam jakąś tam seryjkę. Nie będę miał planu.
Ja tak już powiem, że też trochę ta seria ta w P G R już mnie trochę znudziła. Jak teraz tam nie będzie w ogóle oglądalności, to będzie na jakichś tam mniejszych maszynach trochę. Tam jak już na Boćkowie tam będzie jakaś też fajna seria. Myślę. Więc wiecie. Dzisiaj sobie tylko rozrzutnik rozwieziemy i już se łapy podniesiemy. Będziemy teraz odjeżdżać bardziej do tyłu. No i pięćdziesiątką piątką odjechać. To ja zrobię krótkie cięcie. Mam nadzieję, że tutaj sobie jedziemy z rozrzutniczkiem. Pole nie mamy tam też zbytnio daleko, bo tutaj za stodołą sobie światełka zapalimy. Jak widzicie. Ten rozrzutniczek sobie wywieziemy i ścineczku będzie. No tam raz dookoła objedziemy, czy tam dwa razy i chuj. Koniec będzie. Troszkę mogą tam być mijaczki, ale trudno, tylko trochę. Już podorywę będziemy też robili. A widzicie, też sobie tutaj skosiłem z boku. Tutaj słomy nie będziemy zbierać. Się nawet nie opłaca. No wiecie, już jedenasta minuta odcinka. Nie, już prawie dwunasta. Teraz dwunasta. Nie wiem, kto mi też kanał ukradł, pewnie jakiś dobry haker z tego co mi wiadomo. Jakiś dobry informatyk z niego. Ale nie wiem jak będzie jeszcze. Następny odcinek będzie już siano kosów, myślę. Też w miarę będzie fajnie.
Światło zapalę, chociaż nie. Ale tam teraz z zewnątrz se pojeździmy. Trochę mijaczki tam mogą być, no ale trudno życie. Co zrobisz? Myślę, że już za niedługo też na laptopie już będzie kanał, czyli na moim komputerze. O, uda mi się moim zdaniem, bo jak ostatnio coś tam nagrałem sobie tylko z, z Boćkowa, to tak patrzę, takie jest coś takiego, że ustaw sobie grafikę. No tak ja ostatnio takie patrzę, osiem aż K. Takie mówię, o matko boska. Mówię, jakiś ten laptop niby jakiś ala angielski mam. No tak, A szesnaście coś tam mam, chyba sto ileś tam chyba giga. Coś takiego. Nawet sam nie wiem. I tak moim zdaniem jak już to będzie. Moim zdaniem jak już się te, jak będzie jeszcze jakieś spięcie jeszcze tej, będzie tej serii, to jeszcze później będzie jakaś nowa seria z yy, dwójki dwójki, jak wyjdę, tak gdzieś tak za około rok. Ale to jak będę miał nowego kompa. Więc wiecie. Trzeba chwilowe cięcie zrobić. No i widziałem, już tutaj do końca dojeżdżam. Zrobię jeszcze teraz screena. No, no więc to tyle na dziś. Mówię, będzie nowa seria też, myślę z Boćkowa, z Pegerusz, albo na Bruździe, albo na Boćkowie. Wybierzecie dzisiaj też, jaką chcecie mapę, więc trzymajcie się, na razie i cześć.